Mimo tych tragedii Małgorzata nie załamała się, jej wiara jeszcze bardziej się umocniła. Żeby spłacić ogromne długi, jakie mąż zaciągnął i zarobić na utrzymanie siebie i synów, otworzyła niewielki sklepik. Choć jej samej nie było lekko, pomagała każdemu, kto potrzebował pomocy. Wszystkim się dzieliła z biedniejszymi od siebie. Pewnego razu wzięła do domu biedną, bezdomną i niewidomą kobietę, żeby się nią opiekować. Wierzyła mocno, że to sam Bóg działa w jej życiu. Jej postawa wzbudzała podziw i pociągała innych do naśladowania. Jej dwaj synowie zostali kapłanami. Przykład jej zaufania do Boga i poświęcenia się dla ubogich spodobał się trzem młodym kobietom, które postanowiły jej pomóc. Początek 1737 roku był decydującym czasem dla Małgorzaty. Złożyła przysięgę Bogu, że w Jego imię poświęci się ubogim. Zawsze walczyła o prawa biednych i pokrzywdzonych. Narażając się na złośliwości i krytykę swoich krewnych i sąsiadów, teraz jeszcze bardziej oddała się tej posłudze. Robiła to mimo wielu przeszkód, nawet gdy była chora i jedna z jej towarzyszek umarła, a jej dom zniszczył pożar. Te przeciwności tylko ją wzmocniły. Dnia 2 lutego 1745 roku Małgorzata i jej dwie towarzyszki odnowiły przysięgę poświęcenia się całkowicie pomocy biednym i opuszczonym. Stało się to początkiem Zgromadzenia Szarych Sióstr. Proszę zasubskrybuj ten kanał i prześlij film dalej, aby inni też mogli go zobaczyć.